U lekarza przed Wielkanocą. Przychodzi baba do lekarza i mówi: Panie doktorze. Chciałam? Doktor, proszę się rozebrać. Baba się rozebrała, kładzie się na łóżku, a lekarz zaczyna ją badać i pyta. Co pani dolega? Właśnie nic. Chciałam się tylko spytać, czy w tym roku pan doktor też chce ode mnie trochę jaj na Wielkanoc. A wam życzymy zdrowych, pogodnych świąt wielkanocnych. Pełnych wiary, nadziei i miłości. Radosnego, wiosennego nastroju. Serdecznych spotkań w gronie rodziny i wśród przyjaciół. Oraz wesołego Alleluja. Zasubskrybuj i kliknij w dzwoneczek, a nie ominie cię porcja dobrego humoru.